Widzowie, witam was w kolejnym odcineczku. Zostawcie subskrypcję, lajka w górę i bądźcie gotowi na dzisiejszy film, bo dzisiaj robimy pranki. I widzę, że na serwerze wam się nie wyświetla, ale mi także jest UW Baby, więc chyba go widzę tam w oddali. I coś chyba gdzieś by... No, robi jakąś lepiankę.
O, siema! Nagrywasz odcinek?
Tak.
O, siema widzowie Skibidi Sigmy z Ohio.
O Jezu, jaki...
Jaki odcinek nagrywamy?
Robimy pranki na członkach.
Dobra, od jakiego członka zaczynamy?
Moim zdaniem byśmy od Kata zaczęli.
No to jakiego pranka jej robimy?
Od Leny. Zalewamy jej, albo nie, robimy tak, jedną rzecz. Tylko się boję, że jakiś członek to obejrzy i powie, i nagle
Nie, nie, nie. I teraz tak, ostrzeżenie. Członkowie PlaZowic, nie oglądajcie tego filmu.
rozwalam drzwi, woda się wlała.
<laughs> Zalewam.
Ej, stojak się już przesunął.
<laughs>
Lipa jak stojak na...
Ej, ja tak z góry, ej, sufit przecieka, sufit przecieka.
O, zęciak, zęciak. Jezu, co tu się odwala? Ej, idę po...
Dawać cały dom.
Ej, patrz, enchant. Zalewam. Jezu, jaki tu bałagan.
Członkowie PlaZowic, nie oglądajcie tego filmu.
Ale już, to już, jak to mówisz, no to oni to mogą oglądać.
No wiem, no ale...
Ale nie, ja bym nie zalewał całej chałupy. Ja bym jeszcze tylko na wejście.
Dobra, starczy.
Dobra, tyle chyba wystarczy. Aha, drzwi się jakoś zbagowały i zniknęły, już ich nie...
Kto będzie drugim członkiem pranka jakby? Jakiego członka pranka?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ej, mam pomysła.
Może... No.
Może... Nie, no dobra, powiedz, bo teraz tak myślę. Z kogo można?
Może teraz Mikołaja, Zumka.
No, Zoomka teraz moglibyśmy, prawda.
Dobra. To ty się zajmij jego domkiem. Ja się zajmę zamkiem.
Dobra. To ja idę teraz na tego, a on idzie...
A jakiego pranka robimy?
Nie wiem, ja pomyślę tam jeszcze.
Wiem. Wypikasz to. Postawię gówno <laughs> na środku.
Też. Nie, postawię mu jeden ślad. Człowiek się rodzi. Dobra, i mu tu zabudujemy łóżko.
Albo nie, całą chałupę mu zbuduję drewnem. Zrobię mu takiego kloca w domu. Wiem, że to jest grifowanie wioski.
Dobra, u mnie już jest prank zrobiony.
Ja wiem, ale po prostu jest to takie family friendly, ale was polecam oglądać filmy do końca, bo z każdym filmem jasne będziemy się uczyć, jak montować normalnie, to wszystko będzie coraz lepszej jakości.
Jest to na środku. No.
Bo wiem, że tamten film był 4... Jaki on był jakości? 480 tego. A no to teraz będzie... Chciałbym mocniejszą, na mocniejszy obstawić ten wygląd. O, no oprawy chodzi. O to, że ekran lepiej będzie miał lepszą rozdzielność i tego. No to każdy wie, o co chodzi, no i ustawimy mocniejszą rozdzielność i tyle. Bo film będzie... Tylko wtedy zrobiłem to inaczej. No i co tyś zrobił? Ej, mądre to jest. To jest dobre. Ja mówię, nie, on jakieś coś postawi, ale nie, on na serio kupę postawił, więc... O, mam drzwi, to wiesz, co zrobię z drzwiami? Będzie jego dom. Kupa w domu.
<laughs> Jutro będzie odcinek na moim kanale UWB2123, zapraszam.
Kupa dom.
Z CosG właśnie i będziemy tam coś robić fajnego.
Nie fajnego, nie fajnego, bo będziemy musieli szukać naszego jednego członka, Wiktora, który przedostał bana i teraz uciekł na multikoncie gdzieś.
Ale jeśli No i będziemy musieli go szukać. Teraz może zrobimy pranka na Krzyśku.
No okej, możemy zrobić na Abera, no i powiecie, że trochę dziwne, nikt to nie moja nazwa, bądź takie trochę.
Na Aberze. Taka kopia, ale no do skina potrzebował.
No to ja bym już sobie zrobił to inaczej.
No ja też, no ale wiecie.
No wiecie, on domu nie ma, bo on stracił chałupę, więc...
No, tak jakby. Gasimy to i zrobimy takiego pranka. Czemu on ma dojść do mojego domu?
Tutaj naprawdę on ma dojście. Ej, no! Ma dojście.
Mój dom. I zrobimy takiego pranka, że zniszczymy biblioteczki.
Nie niż wszystkich.
No wiem, nie wszystkie, tylko te z boku. I damy mu oczywiście w skrzynkę, bo my nie jesteśmy tacy, ale tą skrzynkę ukryjemy, żeby też tak łatwo nie było.
No tak.
Dobra, robię tutaj. O, idealnie mam na skrzynkę 8. Dobra, 8. Skrzyneczka i skrzynkę damy tu.
No kurde. Okej.
Skrzynka, no i tu skrzynkę i tam włożysz ten.
Tak.
Książeczki. No i mówi, żeby...
I znowu.
W ogóle chcielibyśmy się z taką historią poruszyć. Właśnie ta Kat, czyli Lena, ona położyła laptop na ładowarce, jeszcze rozgrzany laptop, gdzie rozwaliła normalnie przewód ładowarki. I może mi ktoś to potwierdzić?
Ja nie mogę, bo mnie nie było wtedy.
A ja byłem i pamiętam to bardzo dobrze. I tyle, i dla mnie to trochę to jest dziwna sytuacja, no ale dobra. Lecimy dalej. Dla kim robimy teraz prank?
Teraz no Krzysiek zaliczony, został tylko Sigma. Wiktor.
A i właśnie Wiktor nie ma nawet domu. Dokładnie.
To jest jego dom, te dwie skrzynki.
Tak, to jest jego dom, ale chcielibyśmy jeszcze się nowościami z wami podzielić, jakie są w naszej wiosce. To chodź ze mną, UW, bejba, Filip.
Już.
Chciałbym się z wami podzielić dwoma nowościami, które wybudowałem. No, z pomocą niektórych, bo ta jeden budynek był zbudowany no, chodzi sam, a drugi był z pomocą, chodzi to, tutaj były, tutaj mamy pole namiotowe, wiem, ono jest jeszcze niedokończone prawie. Tu jakieś ryby mamy, chodzi. Tu mamy normalnie tego. I tu mamy taką świątynię, gdzie na koniec naszego serwera schowamy tutaj tego. Tu jest taka skrzynka. No i taka typowa świątynia to jest. I w niej jakby co nic teraz nie ma. Kratę postaw. No. I tutaj mamy takie miejsce, że możecie przyklapnąć. Chyba będziemy w ogóle live'a robić w przyszłości. No jak będziemy w ogóle mieli więcej subskrypcji. No bo to raczej nie powiem, my nie jesteśmy jakimiś wibroprosami.
No, to prawda.
A kanał istnieje 2 lata, no ale no, wrzucałem takie filmy bardziej. To ja amatorkę robiłem, a teraz no to nie idziemy na amatorkę, tylko na takie filmy bardziej ciekawe, takie family friendly.
<laughs>
No wiadomo, o co chodzi. O takie filmy.
Wiem, jakiego możemy zrobić pranka na jakimś członku. Po prostu, no, po prostu taki dodatkowy prank.
No.
Będzie taki, że w jednym pomieszczeniu będzie TNT i jakby w prywatnym pomieszczeniu będzie TNT, w takim, w którym nie można wchodzić. I to jak coś to wybuchnie, to znak, że po prostu ktoś złamał prawo i pójdzie do więzienia. A wiemy, że chcecie mieć odcinek z rozprawy sądowej, bo każdy by chyba to chciał.
No tak. Nie, ja bym nie powiedział to. Taka dla ludzi to by było nudne trochę też.
<laughs>
Nawet sądu nie ma, bo sąd był w budynku tego właśnie członka.
No i domek się spalił ogólnie.
W ogóle ktoś niszczy budynki w wiosce, no i są podejrzenia też.
Dobra, idę po drewno. Tak, mamy taką mafię na serwerze, że ktoś mi niszczy budynki. Wcale to nie jestem ja.
No. Tutaj, no patrzcie, tu mamy rozwaloną tą budkę rybacką taką z...
Nie no, żartuję, to nie ja.
Tu też można jakieś bloki, nie wiem, jakieś drewno itd., żeby nie trzeba iść po prostu tutaj do lasu ścinać, tylko od razu możesz jakieś różne, nie wiem, jedzenie kupić itd. No i tutaj co robimy?
Okej, i chyba zrobimy to w domku w Zoomka chyba.
Ale on już ma tak dom mega trochę. Ej, ja bym mu zalał, ja bym mu magazyn zalał jeszcze tylko może.
No dobra, no ale ja bym nie zalewał, tylko postawił tą klapkę.
Ej, no nawet prawda. O, Wiktor ma, chodzi Sigma ma pistone w ogóle.
No dobra, idźmy.
Ej, a mamy, ej, a masz TNT?
No mam 3.
Ty, to weź, ej, co zrobimy? Coś jakiegoś trapa?
No w sumie możemy, ale to na następny odcinek, bo ten już jest długi. Ja idę do Zoomka.
10 minut już mamy, powiem wam, tamten był krótszy, ale dobra, to ciekawsze dla was to jest i też.
No.
Wiem, że tutaj trochę też nudy, ale dobra.
Dobra. Musimy się streszczać, bo nudno trochę i jest długi film.
No, bo jakby więcej osób było, no to by bardziej ciekawie było, no ale jak widzicie, no osoby nie zaangażowane.
Dobra. No. Nikt nie chce z nami tutaj współpracować, wiecie.
Nie chcą współpracować, no ale jeden członek, no to sprawy prywatne. Kolejny to po prostu znalazł pierwszy raz w życiu bastion, chyba tak się cieszył dzisiaj. Właśnie ten, który miał z nami film nagrywać.
No.
No i na innym serwerze znalazł bastion i teraz się tak cieszę. No. I taki update, tutaj też taki trochę update bym chciał, bo ja widzę, że to jakiś World Center się wydarzył, że samolot jakby uderzył w wieżowiec. No ja wiem, że to nie z tego, ale ktoś po prostu wysadził budynek, są podejrzenia, no ale teraz nie będę mówił i tu też nie wiem, co się i tutaj
Teraz nie wchodź do domku Zoomka, bo no po prostu.
wiadomo. A tutaj to ja nie wiem, co tu się stanęło w ogóle.
Ale lagi.
Jak, nie, ja lagów nie mam.
Dobra, będziemy kończyć już ten odcinek, bo wywaliło mnie.
O, widzę.
Pozdro.
Dobra, nic, ale dobra, wyłączysz. Widzicie.
Dobra, będziemy już kończyć chyba ten odcinek, bo jest bardzo długi.
Nie jest długi, nie jest długi, ale taki trochę też nudny, bo wiem, widzowie pewnie czeka, no niektórzy czekali na to, no bo na przykład, żeby chcieli, no bo na pewno coś się znajdą.
Jeśli wam się to... No. No.
No ale nie, no, nowa widownia dajecie.
Na przykład te 7 wyświetleń to może czekało na film, nie wiadomo. Dobra, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i wpadajcie na mój kanał UWBaby123.